A więc tak, witajcie po trzymiesięcznej przerwie. Nawet troszeczkę więcej, trzy miesiące i tydzień. No, wróciliśmy do pracy. Pogoda jaka jest, każdy widzi. <clears throat> Wróciliśmy do pracy. To znaczy ja wróciłem. Eee, co chciałem powiedzieć? No nie chciało się jechać, nie chciało. Wiadomo. Ale, ale trzeba. Z jednej strony się nie chciało, a z drugiej strony powiem wam, że już człowiek, ojej, już dobrze chociaż na te ryby chodzą. No, bo się z jednej strony się nie chciało, z drugiej strony się nudziło. No, jakby kogoś interesowało, operacja przeszła pomyślnie. <laughs> To jest, wszystko jest okej. Ale co się okazało? Że z drugiej strony też jest przepuklina i też trzeba będzie ją robić. Także kurczę, badajcie się. Dobra, ale dzisiaj jest już środa. Dzisiaj jest już środa. Eee, no poniedziałek jakoś zleciał, wtorek też. No i dzisiaj tak kurczę, chyba zaczynam ee, wracać na tory. No, no i mówię, nagram coś dla was. Mm. Lecieliśmy aż tam koło Berlina. Ładowałem i przylecieliśmy prawie pod samą holenderską granicę. Wczoraj ładowałem, dzisiaj, dzisiaj rzuciłem. Teraz mamy trzy i pół godziny do lotu <clears throat> na załadunek. Jakieś dwa produkty ładuję i trzydziesty chyba szósty kod albo dziewiąty. Już nie pamiętam dokładnie, rozładowuję. Może się uda dzisiaj, zobaczymy. Ale to jakaś jest e, jakieś indyki chyba. Nie wiadomo, czy to będzie otwarte. Zobaczymy. Zobaczymy. No i jo. Już kurczę, koniec kwietnia. dwudziesty czwarty, koniec kwietnia.
Myślałem, że będzie jakaś większa tragedia taka, wiecie, trzy miesiące człowiek nie jeździł autem. Jeszcze siadłem na auto, yy, no bez, bez osi skrętnej, w przyczepie, w naczepie. No i tak, no ale jakoś idzie, jakoś idzie. Nie jest źle. No by gorzej nie było. No, no cóż, no nie zanudzam, nie zanudzam. Mm. O, ktoś dzwoni. Jeżeli, jeżeli będzie coś ciekawego, to dogramy. Dzień dobry, sobota. Sobota. Trochę czasu minęło od poniedziałku. <clears throat> Ale nic tam ciekawego się nie działo. Nic ciekawego się nie działo. Kochani moi! Och, Jezusie! No. Po pauzie lecimy. Lecimy na Goch. Zostało nam jeszcze sześć godzin jazdy. No, tak gdzieś około drugiej, może w pół do trzeciej będziemy. Po południu. Jeszcze zajedziemy na bazę w Erxleben. Wykąpiemy się. Ogolimy ładnie, pięknie. I będzie można cisnąć dalej. Cały tydzień, jak tu mówią, rajki życia. Dalekie Niemcy. No, strzały. O, takie trzysta kilometrów. W jedną stronę. <clears throat> No ale fajnie. Bo jak człowiek wrócił po tej, że tak powiem, operacji, no to, no to co? No na tą chwilę więcej jazdy jak kurczę tej, jak rozładunków, nie? No. Bo się załaduje. Lecę, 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 lecę. Na rozładunek. No i albo się załaduje ponownie, albo już nie, dopiero na drugi dzień. I dzida na rozładunek. I tak w kółko. Zrobiła się piękna pogoda. Zobaczymy, ile będzie Stopni. O kurde, tutaj idzie. A tam z naprzeciwka. O ty, ty, ty. Rzepak kwitnie. Sesje zdjęciowe możecie sobie robić. Ja idę. Lato się zbliża pełnymi krokami. Wielkimi, niepełnymi. No. Wybaczcie za pomyłki. Ale dawno nie nagrywałem. A poza tym z dwadzieścia minut, a nie, już czterdzieści. czterdzieści minut temu wstałem. I jeszcze jestem zarąbany mułem. No. Jedź, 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 jedź. No i tak. Dobrze, dobrze. Środa, pierwszego maja. Lub pierwszy maj. Święto, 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 kurka, rurka. Szybę mam brudną strasznie. Ale już jest tyle tych kurczę owadów, że... No, polepszyłem jak cholera. W Niemczech też święto. Święto pracy, tak samo jak i w Polsce. No ale niestety, nie wszyscy je mają. Pozwolenia są, także można jeździć. No, taka, że tak powiem, właśnie taka specyfika pracy. Zwierzęta, zwierzęta nie wezmą sobie wolnego od jedzenia. No muszą zjeść. Aczkolwiek pewnie można byłoby to jakoś, kurczę, logistycznie zaplanować, tak? Żeby sobie wszyscy pobrali wcześniej, no ale... Ale, ale. Pogoda piękna, dwadzieścia pięć stopni, kurczę. Normalnie lato, lato. W Polsce jest taka sama, bo rozmawiałem ee, na temat pogody. No to też gorąco, tylko że wieje ponoć. No nie, no muszę zmniejszyć tą temperaturę w kabinie. No i co, środa, jutro czwartek ładujemy raps szrota. A, czekajcie, bo będzie strasznie.
Ładujemy rapsrzota, lecimy rozładować i lecimy do Damy załadować Wormsdorfa, czyli tą rajkę, co robiłem w tamtym tygodniu. I albo w piątek rano rozładujemy, albo jeszcze, chociaż nie, raczej nie, bo tam jest do siedemnastej, no mniejsza z tym, nie, nie gdybajmy, albo, albo w czwartek wieczorem, albo w piątek rano rozładujemy. I pewnie będzie załadunek jeszcze i nadamy. No, można byłoby już skończyć nawet z lewym rozładunek o dwunastej koniec, czy o dziesiątej. No, ale przepraszam. Zobaczymy, jak to będzie. Nie zanudzam. Dzisiaj piątek. <clears throat> Dzień zjazdowy. A w dzień zjazdowy takie oto toczą się rozmowy. Załadowaliśmy jęczmień i lecimy na Holandię. Godzina trzynasta, teraz jest dokładnie. Na miejscu będziemy o osiemnastej trzydzieści. Czas do dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć. No, także jeżeli uda się dojechać do firmy, to, to będzie cud. A jeżeli nie, no to auto gdzieś trzeba będzie zostawić. I taka sytuacja. Ktoś będzie musiał dojechać po mnie. No. No. Czasem bywa i tak. Czasem bywa i tak. Późno w domu człowiek będzie, a jutro w góry trzeba iść. Jutro, pojutrze. Ej! Życie, życie. Życie, życie. Filmik, filmik króciutki. Bardzo, bo tam parę minut będzie. Może z piętnaście. Ojejku, przepraszam.
No sorry panie, już ci uciekam, już ci uciekam. No, no i jaka sytuacja właśnie, kurczę. Trzeci maj dzisiaj, trzeci maj. Zamiast gdzieś tam na rybkach, no to tutaj za kierownicą. A byłbym. Ale niestety był rok przestępny i się wszystko poprzestawiało. A siedziałbym w domu. No dobrze, nie zanudzam, bo tutaj co? Cały czas widzicie autostradę. No nic się nie działo takiego, kurczę, co by można było. No i zobaczcie, no. I zobaczcie. I to jest mądre? No i to jest mądre. I wyhamowujemy. Bo on będzie zjeżdżał, nie? Tu trzeba już hamować, już. No i Boże. Pewnie jedzie jakiś dziadek, kurczę. Co za kurczę z... No. Wiecie, jakie słowa się cisną, nie? Na usta. No jak, dziadziuś. Pozabierać prawo jazdy. Kurwa. Kurwa! No dobra, dobra. Adios. Pozdrawiam serdecznie. Panie, panów. No i co, do następnego razu. No chyba że coś by się zadziało takiego. No to... Uff, przepraszam. No to jeszcze coś dogramy, nie? A tymczasem żegnam was mile.